Nagrywa się? Nagrywa, nie? <laughs> Cześć miśki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem nie idiotyzmów szkoły, ale bardzo prosiliście mnie, żebym nagrał odcinek o fajnych nauczycielach, z którymi sam się spotkałem w szkole. I powiem wam, no uznałem czemu nie, no w sumie troszeczkę ich było, nie za dużo, ale moi drodzy, historie, które wam opowiem właśnie o dzisiejszych nauczycielach, sami zobaczycie, że faktycznie zasługują na ten tytuł. To co, lecimy z odcinkiem. Bang! Zapisałem sobie w telefonie, no bo wiecie, stary już jestem i pamięć nie ta. Dlatego, kochani, bęk, lecimy. Wychowawczyni z podstawówki. Boże święty, powiem wam, kochani, że to była babka naprawdę z krwi i kości. To była nauczycielka, którą można by śmiało porównać do dobrej mamy. Ona faktycznie, kochani, opiekowała się nami, dawała nam bardzo ciekawe zadania. No i nawet dzisiaj, jak sobie o niej wspominam, nie ma ani jednej rzeczy tak naprawdę, której mógłbym jej zarzucić. No, pff, powiem wam, że totalnie nie było, wiecie, chodzi mi o, to, o te klasy jeden do trzech, nie? Tam totalnie, kochani, nie było hejtu, było pełne zrozumienie, nie było jakichś, wiecie, krzywych akcji, kurczę. Każdy dzieciak mógł się rozwijać w, sp- w swój sposób i przede wszystkim nikomu nie działa się krzywda. No, pomijając tą historię ze śmiesznych historii z podstawówki, z fatality w podstawówce, ale kochani, wracając, naprawdę to była bardzo fajna nauczycielka. Kolejna sprawa, informatyka, również podstawówka. Koleś, moi drodzy, to był nasz nauczyciel od infy, koleś był niesamowity, w ogóle wpisałem sobie jego imię i nazwisko w Google i okazało się, że koleś dziś jest tu... <laughs> Ja pierdzielę. Koleś jest, kochani, wicedyrektorem, czyli awansował, awansował, awansował i został wicedyrektorem. Mam nadzieję, że jeszcze informatyki uczy, no bo naprawdę był zarąbisty. To był, moi drodzy, nauczyciel z tego typu. On nie za bardzo, kochani, wiecie, był takim typowym nauczycielem, że no to dzisiaj nauczymy się informatyki. Włączcie Painta, albo włączcie Excela, albo włączcie Scratcha i poudawajcie, że umiecie programować. <laughs> Nie, to był, kochani, nauczyciel, który fakt faktem był pasjonatem informatyki. To był młody koleś, który, wiecie, dopiero co kończył studia jakieś tam informatyczne czy coś, no i nie wiem, czemu poszedł do szkoły pracować, przecież jako informatyk byłby... Chociaż w sumie on chyba strony internetowe robił, coś takiego. I on, moi drodzy, miał świadomość, więc nawet jak odpalaliśmy tego Excela czy PowerPointa, to on, moi drodzy, nie uczył nas robić prezentacji w PowerPoincie, tylko, kochani, uczył nas na przykład, jak robić quizy. Czyli na przykład, wiecie, zaznaczać odpowiednią tam odpowiedź, w ogóle zliczanie punktów, no mega koleś. No i zresztą opowiadałem wam, że przecież jak była przerwa, no to oczywiście w każdej podstawówce uczeń nie może wychodzić ze szkoły. A co robił, moi drodzy, nasz nauczyciel z informatyki? Proszę pana, możemy z panem iść na zewnętrze? Tak. No i szedł, moi drodzy, i sobie gadaliśmy tam w ogóle, dawał nam dropsy i był zarąbisty. No.
Pozdro dla ziomka. Kolejny nauczyciel, chociaż tutaj myślę, że będzie już nauczycielka. Pani od plastyki i muzyki. Ta babka chyba, moi drodzy, faktycznie pchnęła mnie troszeczkę bardziej w kierunku tej, wiecie, grafiki trzy D i tym, kim jestem dzisiaj. Bo mimo tego, iż z matematyki czy z innych przedmiotów byłem raczej średni, no nie oszukujmy się, moi drodzy, matematyk ze mnie jak orzechowe chrupki z kurde koziej dupki. <laughs> Jednak babka od plastyki zawsze była zarąbista. Ja pamiętam, że tam były takie jakieś dzikie akcje, no ale to raczej przez debili w klasie, jak nie wiem, laska narysowała jakiś zarąbisty rysunek fortepianu czy tam pianina. No i oczywiście, wiecie, wszyscy tak, e, ty to od linki, od linijki odrysowywałaś. W ogóle pognietli ją tą pracę, wyrzucili, ale sama nauczycielka oczywiście, wiecie, zawsze stała w zaparte i też jak mieliśmy jakieś takie, wiecie, em, tematy, powiedzmy, nie wiem, używajcie kolorów, a ja strasznie nie lubię kolorów. Ja jestem, moi drodzy, czarno, no, ja jestem czarno-biały, no zresztą totalnie jestem czarno-biały, tylko kurde, kolor mam jak, nie wiem, twarzy, jak pupa niemowlaka. Jednak, jeżeli zdarzały się jakieś tam, wiecie, lekcje z tego malowania takiego, że nie wiem, używajcie kolorów, ja tak czy inaczej rysowałem oczywiście tylko i wyłącznie ołówkiem, to tak czy inaczej zawsze dostawałem szóstki, bo babka po prostu doceniała styl, a nie sztywne ramy zasad. Pamiętam też, jak śpiewałem, mieliśmy nauczyć się hymnu, to była ta sama babka, nie? Ja zaśpiewałem hymn i babka tak na mnie patrzy. Audiolog. Kółko muzyczne zaprasza. No, no bo ja nawet śpiewać umiem, nie wiem, czy wiecie. Mhm. No, no i... ale nie poszedłem summa summarum, bo się trochę wstydziłem, bo wtedy tak e, będą mnie jeszcze bardziej hejtować i tak dalej. Więc jednym słowem babka od muzyki i od plastyki sztos. Technika. Dalej podstawówka. Babka od techniki ogólnie była zarąbista, no bo ona... Chyba nawet my książki, znaczy my chyba mieliśmy jakieś książki do tego, ale ja totalnie nie pamiętam tych książek. Ona nas wszystkiego uczyła na podstawie różnego rodzaju przykładów. Czyli jeżeli mieliśmy, nie wiem, jakieś łączenie kabli szeregowe, czy coś tam, wiecie, no jednym słowem lampki, silniki, baterie i tak dalej, my dostawaliśmy karton różnych pierdół, bawiliśmy się tym. Było jeszcze kółko techniczne, na które byłem oczywiście zapisany, które było no zarąbiste, również prowadzone przez tą babkę. I tam uczyliśmy się, wiecie, szyć, robić jakieś sałatki, normalnie noże w dłoń i tam lecimy, nie? Albo też była sytuacja, jak robiliśmy andruty, no nadziewane jakimś takim, jakimś takim kremem. Ja chyba opowiadałem to w jakiejś ze śmiesznych historii, jak, <laughs> nie wiem, tam dużo było, większość w sumie chyba to były same dziewczyny tak naprawdę i tylko ja byłem jako jeden chłopak, ale było naprawdę sztos. I robiliśmy tej masy, i tych, tej masy, tej do andrutów, taka różowa ona była, pamiętam. Wyszło nam chyba z cztery miski i później te wszystkie miski, żeby nie wyrzucać, to ja dostałem Ja dostałem do wylizywania i mnie tak brzuch bolał pod tym, no masakra. I chyba od tamtego momentu, kochani, słodyczy w ogóle nie jem. Więc nauczycielka z techniki również jak najbardziej. Pani od matmy w podstawówce, ja pierdziu. To była, kochani, babka od matematyki, która dosłownie nie wiedziałeś czegoś, podeszła, wytłumaczyła, a w momencie, gdy mówiła, na przykład, nie wiem, było jakieś zadanie na tablicy, nie? I ktoś mówił, no ale ja nie umiem. To ona nie mówiła, chodź tu w tym momencie, tylko mówiła, to chodź rozwiążę razem z tobą i ci wytłumaczę. No ja pierdzielę, ty, można tak robić zadania z matematyki? No można. Po co brać do tablicy kogoś, kto nie rozumie, a później jeszcze wymagać, że nagle on, kurde, to zrozumie sam z siebie? No nie. Dlatego tak, babka była zarąbista. I pamiętam, że jeszcze rozmawialiśmy ten, znaczy opowiadaliśmy sobie kawały na przerwie. E, Polubiła mnie i mojego kumpla. I opowiadaliśmy sobie kawały. I nigdy nie zapomnę kawału, który mi właśnie powiedziała ta nauczycielka. Wiecie, jak najlepiej zrobić deskę? Najeść się trocin i wypierdzić deskę. <laughs> Koniec, kurde. <laughs> Technikum. Babka od biologii. J-Lo, Lala była naprawdę zarąbista. Ona była niewiele starsza od nas tak naprawdę, dlatego była, no, była w cholerę młoda. Babka od biologii też była w sumie zarąbista. My ją tak lubiliśmy trollować totalnie, joke'ować. Ja, moi drodzy, o niej historię chyba nie jedną opowiadałem na śmiesznych historiach, dlatego ja tego nie będę powtarzał. Chętnych po prostu odeślę do filmów z, ze śmiesznych historii. Ona tam się pojawia, będziecie leżeć ze śmiechu. Więc osoby, które już widziały o to, po prostu wiedzą, dlaczego babka od biologii była sztos. Księża, wszyscy. Tak, mieliśmy zarąbistych księciów. Księżów? Królów? Księży. <laughs> Mieliśmy zarąbistych księży. No, również ze śmiesznych historii, kochani, pamiętacie. Neo oraz Banderas, nie? No ja pierdzielę, Banderas lał ze śmiechu razem z nami. I to nie, moi drodzy, tak, że wiecie, on... Proszę się pomodlić, a teraz porozmawiamy o Jezusie. Nie, koleś, moi drodzy, nie przekonywał nas, nie przekonywał, nawet, nawet, on nie prowadził tak naprawdę religii, wiecie? On prowadził, moi drodzy, z nami po prostu rozmowy sobie takie, wiecie, totalnie na luzie. Nie było tam jakichś ram, oceny nam wystawiał w sumie za nic. Bardziej i wyłącznie nie, mieliśmy autentycznie na religii oceny w technikum za obecność. Tak, mieliśmy oceny za obecność, tylko i wyłącznie dlatego, że byliśmy, ale na niego nawet osoby, które nie wierzyły, które były ateistami, politeistami, kimkolwiek, chodziły, no bo koleś po prostu był mega, laski za nim szczały. Również się pojawia w moich śmiesznych historiach, więc zapraszam. E, kolejna. Ty, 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 ty. Gość o te... Ha, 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 ha. Tak, teraz, kochani, studia. Przechodzimy na studia. Ty, audiolog, studia skończyłeś, ty gamoniu? Nie. Nie no, skończyłem.
<laughs> Skończyłem. Gość od materiałoznawstwa. Mieliśmy zajęcia, które, moi drodzy, zaczynały się o siódmej rano, <laughs> wcześnie. Ogólnie, nie wiem czy wiecie, ale studenci nie muszą chodzić na zajęcia. I w tym momencie wszyscy widzowie, co? Ale jak to? No nie, nie muszą. Jeżeli są zajęcia nieobowiązkowe, no to mogą totalnie olać. I te zajęcia, kochani, były nieobowiązkowe. Ale ja kocham materiały i koleś ogólnie o tych materiałach też opowiadał zarąbiście. To był koleś, to był, nie wiem, profesor, doktor, nie pamiętam, który chyba, tak, to był doktor, tak, to był doktor, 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 nawet pamiętam jego nazwisko, jego nazwisko. I to był doktor, który opowiadał właśnie o tworzywach sztucznych, o ich wytwarzaniu i o innych takich duperelach, nie? I za każdym razem na zajęcia przynosił jakieś dosłownie tworzywa sztuczne, jakieś, nie wiem, no pierdołki, jakieś, nie wiem, no niesamowite rzeczy. Albo też kubek przyniósł na przykład, rzucił na ziemię i powiedział, z czego jest ten kubek. Jak wszyscy patrzą, nie wiemy. Koleś na nim stanął. To jest poliwęglan! <laughs> Można to prowadzić kreatywnie. Tak samo jak ten laska od nas ze studiów bawiła się długopisem i pierdyknął jej ten, ten plastikowy pierdytnik, którym możemy sobie za koszulę powiedzmy wsadzić, nie? I koleś tak się odwrócił, o, a to jest polistyren. Polistyren pęka, a polietylen się wygina. <laughs> Wszyscy zapamiętali do końca życia, nie? Więc kreatywnie. Pamiętam też, jak u niego pisałem kolosa kiedyś z chyba odlewnictwa, z, nie wiem, z czegoś pisałem. Czyli to jest taki sprawdzian na studiach. I oddałem kartkę i kole, <laughs> koleś mówi do mnie, ej, audiolog, poczekaj. No, a tutaj czemu nic nie napisałeś? No bo nie pamiętam. A on mówi, no weź tak pomyśl trochę, nie? Ja tak myślę, myślę, myślę. No dobra, no to w sumie mogę powiedzieć, że to, to i to. A tutaj co tak mało zaznaczyłeś? Ja mówię, no w sumie to mógłbym jeszcze to zaznaczyć, to zaznaczyć i to. Mówię, widzisz, masz piątkę, tak byś czwórkę dostał. <laughs> Więc jednym słowem koleś był naprawdę petarda. I później jeszcze dostałem nawet wpis w, jak dawaliśmy oceny, no bo tam dajesz po prostu indeks, koleś wpisuje oceny i nawet dostałem tam od niego, lubiliśmy się z gościem, dostałem od niego taki wpis, że dziękuję za aktywne, e, za aktywny udział na zajęciach, e, życzę dalszych sukcesów w karierze zawodowej, nie? A na te zajęcia, nie wiem, wchodziło może z cztery pięć osób. Masakra. Babka od historii sztuki. Babka od historii sztuki, ja moi drodzy wam chyba też już o tym opowiadałem, że to była mm, profesor, doktor, która, ona nie wymagała na sprawdzianach, na kolokwiach, żebyś ty pisał na ten temat, który jest w kolokwium. Jeżeli powiedzmy dostałeś zadanie z Salvadora Daliego, to mogłaś sobie napisać, ee, nie za bardzo tego gościa lubię, ale napiszę o czymś innym. I pisałeś normalnie wyprawkę na temat czegoś innego i dostawałeś za to piątkę. Babka wiedziała, że tak naprawdę każdy ma swój indywidualny styl, każdy lubi coś innego i nie do końca na siłę trzeba pisać tylko i wyłącznie, żeby, nie wiem, się z...
mieścić w jakimś kluczu odpowiedzi czy czymś takim. Dlatego laska była zarąbista i też często zostawaliśmy jeszcze po zajęciach i sobie z nią gadaliśmy, no bo po prostu była spoko, nie? I nie traktowała nas, wiecie, jak studentów, jak podludzi. Dobra. Gość od projektowania. Tak, gość od projektowania. Koleś był niesamowitym postrachem uczelni, ale ja gościa uwielbiałem. <clears throat> Typ był, typ był mega konkretny i to, moi drodzy, to był konkret tego typu, że jak ci studenci z designu, którzy przychodzili do niego, to, moi drodzy, był dosłownie killer ich, nie? On się pyta, a dlaczego tutaj jest takie wgłębienie na butelce? No bo ja uznałem, że dodam jakiś taki ergonomiczny kształt. A na jakiej podstawie uznałeś, że to jest ergonomiczny kształt? No bo... No bo tak się łatwiej będzie chwytało. No ale brałeś jakiś system miar i rozmiarów, czy czegoś, coś, gdzieś tak jest? No nie. No to skąd wiesz, że to jest ergonomiczne? Za tydzień zapraszam. No i koleś jednym słowem, moi drodzy, tych wszystkich, wiecie, designerów, tak mocno z ziemią niszczył, że ja pierdział. A ja do niego jeszcze chodziłem do kanciapy później sobie pogadać. To był koleś, który potrafił zbudować robota, wysłać go na księżyc, nawiązać z nim kontakt i ukraść księżyc. Gru, minionki. <laughs> No i gość, dzięki któremu zdałem studia. Tak, to jest ostatni, moi drodzy, koleś. Koleś był świeży u nas na uczelni. I powiem wam, że koleś był wykładowcą, który jeszcze nie był przesiągnięty tym całym establishmentem, tym, wiecie, takim, takim sosem profesorskim. Nie, my jesteśmy profesory, hopsosa, hopsosa. I koleś, moi drodzy, jak chciałem wziąć dziekankę, to jest roczna przerwa w studiach, miałem cholernie ciężki okres w życiu, to akurat stałem już przed dziekanatem i pisałem z nim es em es a. Chciałem dosłownie wejść do dziekanatu i powiedzieć, dobra, biorę dziekankę, nie chcę robić studiów i tak dalej. I koleś do mnie napisał, ten, pisałem z nim na, ten, na Facebooku i mówię, że no, tam chciałbym wziąć dziekankę, sorry, że się nie wyrobię z terminem, ale dosłownie nic nie mam, chyba było, nie wiem, miesiąc przed prezentacjami wszystkimi, nie? Ja nawet nie miałem pracy napisanej. Koleś tam mi napisał właśnie, że nie się pan nie przejmuje, też doktorat robiłem z rocznym opóźnieniem, z rocznym poślizgiem, ale wie pan co, ja w pana wierzę. I w tym momencie, tak jak stałem przed tym dziekanatem, odpisałem mu chyba tylko dzięki, odwróciłem się, kurde, poszedłem, napisałem pracę dyplomową w dwa dni, zrobiłem prototyp w jeden dzień i nie pamiętam za bardzo obrony. Tyle ode mnie, kochani. Chciałbym się dowiedzieć waszych historii. Czy macie jakieś fajne historie z nauczycielami związane? Bo wydaje mi się, że naprawdę są w tym kraju jeszcze pedagodzy, którym, no, którym szajba totalnie nie odwaliła i jeszcze faktycznie szanują was dzieciaki. To co? Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Tyle ode mnie. <laughs> Cześć! Jak chcecie tam, to wiecie, możecie dać jakieś tam te przyciski na dole, nie? <laughs> Siema!